Szczęść Boże, witajcie. Kolejny dzień naszych rozważań, naszego czytania Ewangelii według świętego Marka. Dzisiaj posłuchamy drugiej części 12 rozdziału. Będziemy świadkami rozmów, jakie Jezus prowadzi głównie z przywódcami religijnymi Izraela. Posłuchajmy uważnie.
I posyłają do niego niektórych faryzeuszów i Herodianów, aby go podchwycić w mowie. Kiedy przyszli, mówią mu: Nauczycielu, wiemy, że mówisz prawdę i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osoby, ale nauczasz prawdziwej drogi Bożej. Czy wolno płacić podatek cesarzowi, czy nie? On zaś, przejrzawszy ich obłudę, powiedział: Czemu mnie kusicie? Przynieście mi denara, niech go obejrzę. Przynieśli i pyta: Czyj to wizerunek i napis? Odpowiedzieli: Cesarski. A Jezus im odpowiedział: Oddajcie cesarzowi co cesarskie, a Bogu co Boże. I podziwiali go. Przychodzą do jego saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zapytują go: Nauczycielu, Mojżesz nam napisał: jeśli czyjś brat umrze i zostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat weźmie żonę i da potomstwo swemu bratu. Było 7 braci. Pierwszy ożenił się i umarł, i nie zostawił potomstwa. Potem ożenił się z nią drugi i umarł bezpotomnie. I trzeci tak samo. Tak 7 nie zostawiło potomstwa. Na końcu umarła żona. Czyją więc będzie żoną, kiedy zmartwychwstaną? Jezus zaś rzekł: Wasz błąd polega na tym, że nie znacie pism ani mocy Bożej. Bo kiedy ludzie powstaną z martwych, nie będą się żenić ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie w niebie. A o tym, że umarli zmartwychwstaną, czyż nie czytaliście w księdze Mojżesza, w opowiadaniu o krzaku, gdzie Bóg mówi: Jam Bóg Abrahama i Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Nie jest Bogiem umarłych, ale żyjących. Jesteście w wielkim błędzie. A jeden z nauczycieli Pisma, usłyszawszy, jak rozprawiali, a widząc, że dobrze im odpowiedział, zapytał: Jakie jest pierwsze przykazanie? Jezus odpowiedział: Pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. I będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca Twego, z całej duszy i ze wszystkich myśli, i ze wszystkich sił. Drugie zaś, miłuj bliźniego swego, jak siebie samego. Nie ma żadnego innego przykazania większego od nich. Powiedział mu nauczyciel Pisma: Dobrze, nauczycielu, powiedziałeś prawdę. Jeden jest Bóg i nie ma innego oprócz Niego. I kochać Go z całego serca, i wszystkimi myślami, i ze wszystkich sił. I kochać bliźniego jak siebie samego. I to jest o wiele więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. A Jezus, zobaczywszy, że rozsądnie odpowiedział, rzekł mu: Niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już więcej nie miał odwagi zadawać mu pytań.
Kiedy Jezus nauczał w świątyni, mówił: jakżeż nauczyciele Pisma mogą mówić, że Mesjasz jest synem Dawida? A sam Dawid Duchem Świętym natchniony powiedział: Rzekł Pan mojemu Panu, siądź po mojej prawicy, aż Twych nieprzyjaciół rzucę pod Twoje stopy. Sam Dawid nazywa go Panem, to jakżeż jest jego synem? A wielki tłum chętnie go słuchał i mówił w swojej nauce: Strzeżcie się nauczycieli Pisma, którzy lubują się w półwłóczystych szatach i pozdrowieniach na rynkach, i w pierwszych krzesłach w synagogach, i pierwszych miejscach przy stołach. Ci, którzy objadają domy wdów pod pozorem długich modlitw, dostaną surowszy wyrok. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzuca do niej pieniądze. Wielu bogatych wrzucało dużo, a jedna uboga wdowa wrzuciła dwa drobne pieniążki, czyli kodrant. I przywołał swoich uczniów i powiedział im: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy wrzucają do skarbony. Bo wszyscy wrzucili z tego, co im zbywało, a ona przy swoim ubóstwie wrzuciła wszystko, co miała na życie.
Pierwsza wymiana zdań dotyczy podatków i władzy świeckiej. Jezus nie daje się wejść w intrygę, którą chcą go wprowadzić. Natomiast jego zasady tutaj przedstawione stają się podstawą katolickiego nauczania na temat relacji pomiędzy państwem a Kościołem. Najogólniej mówiąc, z jednej strony jest to obowiązek respektowania i szanowania władzy tej stanowionej, ludzkiej, państwowej. Z drugiej jednak istnieje nadrzędny charakter posłuszeństwa Panu Bogu i Jego prawu. Szczególnie wtedy, kiedy władza ludzka wykracza poza uprawnienia i chce narzucać prawa sprzeczne z prawem moralnym czy z prawem Bożym. Później wymiana zdań z Saduceuszami. Marek podpowiada od początku, że Saduceusze nie wierzą w zmartwychwstanie. Tworzą więc hipotetyczny przypadek oparty na przykazaniu Mojżesza, tak zwanym prawie lewiratu. Chodziło znowu o troskę o najsłabszych, o kobiety, która zostałaby bez środków do życia i opieki, tak, w momencie, kiedy umiera mąż i nie ma potomstwa, szczególnie potomstwa męskiego. Problem w tej dyskusji jest problemem błędnych założeń.
Saduceusze użyli przykładu małżeństwa, konkretniej przynależności kobiety do mężczyzny, jako obalenia tezy zmartwychwstania. Co ciekawe, w tym świecie mężczyzna mógł mieć parę żon i nikt tutaj nie miał problemu ze zmartwychwstaniem. Dlaczego więc kobieta nie mogłaby mieć paru mężów? Zobaczcie, jak bardzo tutaj jest to myślenie bardzo męskie. To jest taki męski świat. Tu trzeba bardzo o tym pamiętać, kiedy czyta się Stary Testament i Nowy, tak? I myślenie. I jak Jezus dużo zmienia w tym myśleniu, wprowadzając kobietę, szanując ją, tak? Dając, chroniąc. To jest początek bardzo dużej zmiany, której dzisiaj jesteśmy świadkami, której dzisiaj korzystamy tak naprawdę. Odpowiedź Jezusa jest ciekawa z wielu względów, natomiast między innymi dlatego, że podpowiada nam trochę, co będzie po śmierci. Zobaczcie, używa on formy żenić się, a nie za mąż wychodzić, co wskazuje, że po śmierci nadal pozostaniemy mężczyznami i kobietami. Ale różnica płci nie będzie związana z małżeństwem i z rodzicielstwem, z przekazywaniem życia, bo to zadanie jest tutaj na ziemi. Będziemy jak aniołowie, mówi Jezus, czyli będziemy mieli egzystencję wieczną, ale też chwalebną. Będziemy uwielbiać Boga, ale nie znaczy to, że nie będzie ciał. To jest cała nauka, której rzadko kiedy się dotyka, rzadko kiedy się porusza, bo jest dość trudna. Ciał zmartwychwstania, o którym co tydzień mówimy w wyznaniu wiary, że w to wierzymy. Ale myślę, że o tym to może będzie kiedy indziej okazja. Nauka Jezusa też jest ważna w kontekście naszego patrzenia na małżeństwo. Zobaczcie, małżeństwo jest częścią Bożego zamysłu, bardzo piękną, ważną, chronioną przez też Boże przykazania, ale tylko tu na ziemi. Nie jest naszym stanem docelowym. W tradycji katolickiej istnieje powołanie do konsekrowanego celibatu, a więc do wyrzeczenia się dobrowolnego małżeństwa dla właśnie względów większych, do tego, żeby oddać się w całości Chrystusowi, żeby dać siebie dar dla Niego, ale też w pewien sposób celibat czy bezżeństwo jest uczestniczeniem w tym, co nas czeka po śmierci.
Na koniec Jezus przygląda się ubogiej wdowie. Można powiedzieć, że w sumie to już jej było wszystko jedno, więc mogła wrzucić wszystko, prawda? To jednak ukazuje się Boża logika, która niejednokrotnie przewraca nasz ludzki sposób myślenia do góry nogami. Jezus mówi, że ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy wrzucili, a przecież wrzuciła najmniej. Zobaczcie, dla Boga nie są ważne cyferki, ale nasze serce, nasze zaufanie, nasze zawierzenie Jemu. Można więc nie mieć nic, a dać Mu więcej niż bogaty, który wybuduje kościół albo wspomaga działanie kościoła. Ważne jest Twoje serce. I dwa pytania. Pierwsze, ominąłem w tym komentarzu przykazanie miłości. Zrób sobie rachunek sumienia, przeanalizuj swoje życie na podstawie właśnie tych dwóch przykazań. I drugie, dotyczące tej ubogiej wdowy. Czy nie myślisz sobie czasem, że nie masz co dać Bogu, bo inni mają więcej, że są ważniejsze rzeczy, że muszę zadbać o siebie, swoją rodzinę, swoją przyszłość, albo jak jesteś młody, że będziesz dawać Bogu ofiarę dopiero wtedy, kiedy będziesz zarabiał, kiedy będziesz miał nadmiar pieniędzy, a teraz jeszcze potrzebujesz, teraz nie masz co Jemu dać. Czy dajesz ofiarę czasem pieniężną, ale też i czasem jakąś ofiarę ze swojego życia Panu Bogu i czy dajesz ją ochotnym, radosnym sercem, a nie z takim smutkiem, że musisz pozbyć się czegoś dla Boga. Życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się z Bogiem. Pa!